Podcast literacki Big Book Cafe.
Książka w pięć pytań i pięć minut.
Podcast literacki Big Book Cafe to najkrótsze i najbardziej osobiste recenzje książek.
Co dwa tygodnie rozmawiamy o jednej.
Pytamy wprost, a odpowiadamy szybko i
I szczerze. Odcinek dziesiąty. Dzień dobry. Dziś zapraszamy Was do wysłuchania dziesiątego odcinka naszego podcastu. Książka w pięć pytań i pięć minut. Dziesiąty, więc mała rocznica, a po dotychczasowych nagraniach wiemy już, że niestety nie zawsze udaje nam się zamknąć idealnie w czasie przeznaczonym na odpowiedzi, ale to, co wiemy również, to to, że staramy się, żeby nasze recenzje były i krótkie, i zachęcały Was do sięgnięcia po omawianą książkę. Dziękujemy Wam przy okazji za wszystkie uwagi, a także oceny naszego podcastu. Wracamy do dzisiejszego odcinka, a dziś będziemy rozmawiać o książce o śmieciach Stanisława Łubieńskiego, o której opowie dla Was Julia Rzemek.
A pytania zada Ania Król, która tej książki jeszcze nie czytała, ale wiem, że ma ją na swojej półce.
<laughs> Zatem zaczynamy. Pytanie numer jeden. O śmieciach rozmawia się i w telewizyjnych wiadomościach, pisze się w prasie, poświęca się im kampanie społeczne. Zastanawiam się, po co pisać o śmieciach książkę literacką.
Bo to ważny temat. I faktycznie jest to temat do tej pory głównie zagospodarowany przez publicystów, dziennikarzy. Stanisław Łubieński postanowił bardzo dużo faktów i informacji na temat recyklingu i odpadów zebrać w jedną całość. I myślę, że udało mu się osiągnąć bardzo fajny efekt, dlatego że w jednym miejscu mamy informacje, które sprawiają, że możemy pełniej popatrzeć na to, jak my funkcjonujemy, jak działa dzisiaj świat, co jest odpadem, co robimy w ogóle z rzeczami, jak je traktujemy, jaki mamy do nich stosunek. Stanisław Łubieński pokazuje tutaj historię śmieci na przykład, co jest niezwykle pasjonujące, pokazujące, jak kiedyś ludzie dbali o każdą rzecz, a jak z czasem wykształcono w nas nawyki do tego, by rzeczy wyrzucać, zamieniać na nowe, cenić nowe marki, nowe modele, a wszystko wiekowe czy kilkuletnie uważać za przestarzałe i niewarte uwagi.
Z tego, co mówisz, pojawiło się w mojej głowie takie określenie monografia śmieci, albo nawet cywilizacyjna monografia śmieci. Ale powiedz, na jaką twoim zdaniem formę musiał być może zdecydować się autor, pisząc książkę o śmieciach?
Ta książka reklamowana jest jako zbiór esejów. Ja bym powiedziała, że to jest raczej zbiór tematów, które jakoś w orbicie Łubieńskiego się pojawiły, z racji jego zainteresowań, a też być może researchu, który robił wokół tej książki. Więc są to eseje tematyczne dotyczące różnych rzeczy, bardzo czasami zaskakujących, bo są tematy takie jak powiedzmy recykling i historia plastiku, ale jest na przykład cały rozdział na temat myślistwa i tego, jak myśliwi zanieczyszczają lasy, jak ich działalność wpływa na to, że ołów i śrut pojawiają się w ciałach zwierząt, a potem trafiają również do ludzi. Więc jakby tych obszarów, które Łubieński porusza, jest kilka, a w te tematy, te tematyczne eseje wplecione są też jego osobiste historie, takie można by nazwać z dziennika dokumentatora śmieci. On chodzi po Polsce, chodzi na spacery i znajduje bardzo różne przedmioty, które stają się dla niego pretekstem do opowieści, która rozwija się w jakąś szerszą, bardziej kontekstową opowieść.
Robi się coraz, coraz ciekawiej, ale chciałabym jeszcze na chwilę wrócić do tego wątku, który można by nazwać być może publicystycznym. Stanisław Łubieński znany jest ze swojej dużej wrażliwości, takiej czułości w stosunku do natury i środowiska naturalnego. Czy twoim zdaniem, pisząc książkę o śmieciach i prezentując właśnie ten świat zalewany przez odpadki, stworzył rodzaj manifestu przeciwko ludzkości, przeciwko temu, w jaki sposób żyjemy?
Ja myślę, że słowo manifest to jest za dużo. Druga sprawa, że wydaje mi się, że on nie jest przeciwko ludzkości. Jednak Łubieński jest dosyć tutaj świadomy, krytyczny wobec ludzi, ale nie bezwzględny. To nie jest kontra do ludzi. On jest faktycznie takim autorem i człowiekiem bardzo czułym na przyrodę. I to jest w tej książce fantastyczne, bo on opowiada o ptakach, które wokół niego nieustannie się pojawiają, czy to w mieście, czy podczas spacerów w lesie, czy nad morzem. I ta cała książka jest przefiltrowana przez tą wrażliwość Łubieńskiego na świat i to jest to, co mi się w tej książce też najbardziej spodobało. On opowiada na przykład o naszej bezmyślności, kiedy kupujemy dziesiątki balonów na urodziny i te balony potem pękają i trafiają do żołądków ptaków. I jakby to zderzenie naszej takiej niefrasobliwości, a z drugiej strony wiedzy Łubieńskiego o ptakach i o ekosystemie sprawia, że ta książka bardzo do mnie przemówiła.
A gdybyś miała e, zachęcić kogoś, kto nie zna nazwiska Stanisława Łubieńskiego i nie zna jego e, pisarstwa, to powiedziałabyś, że warto przeczytać książkę o śmieciach, bo?
Bo to może być początek jakiejś nowej przygody. Dla mnie ta książka naprawdę jest takim odkryciem. Ja po taką literaturę do tej pory sięgałam rzadko i być może dla osób, które w ogóle ekologią i taką świadomością na temat tego, co dzieje się w tych procesach globalizacyjnych na świecie, są daleko bardziej zaawansowane niż ja, to dla mnie ta książka jest też takim otwarciem po prostu na inną tematykę, prawdopodobnie też dzięki wrażliwości Łubieńskiego, który nie wypreparował tutaj faktów, nie zasypuje nas datami, liczbami, tylko pokazuje jakieś takie życiowe scenki, które każdego z nas spotykają, tak jak jego w właściwie pierwszych scenach tej książki, znaleziona nad morzem skarpeta wprawia w ciąg rozważań na temat tego, kto zgubił tą skarpetę i, i dlaczego tego nie zauważył. Z tego powodu po tą książkę naprawdę warto sięgnąć.
Chciałam cię na koniec zapytać o to, co czułaś kończąc lekturę tej książki. Czy była to przykrość, złość, chęć zmiany? Ale odnosząc się do twojego ostatniego pytania, pomyślałam sobie, że może wcale te emocje nie były tak negatywne.
Te emocje były bardzo różne i myślę, że tak naprawdę podsumowując, to był tam i smutek, i złość, i też y, chęć y, zrobienia czegoś na takim nawet własnym, prywatnym polu. Mimo że wiadomo, każdy z nas już dziś y, jakby stara się działać i, i myśleć, że jego działania mają jakieś konsekwencje. Ale myślę, że emocje, które towarzyszyły mi w finale tej książki, dobrze opisuje tam jedna scena. Łubieński opisuje historię wypuszczanych lampionów nad morzem. To stało się modą i bardzo efektownym sposobem spędzenia na przykład romantycznego wieczoru, wypuszczenie podpalonego lampionu, który frunie nad horyzontem i znika razem z jakimś marzeniem. I właśnie Łubieński stawia tutaj pytanie, ale co dalej z tym lampionem? On ląduje gdzieś już poza nami i nas to w ogóle nie interesuje. Dlaczego nas to nie interesuje? I, i to jest może bardzo proste podsumowanie, ale myślę, że, że po prostu po tej książce ja będę chyba jeszcze częściej zadawać sobie pytanie, co dalej?
Wiesz, jak słucham szczególnie tego, co teraz powiedziałaś, to jednak nachodzi mnie dosyć smutna refleksja, że to jest jeszcze jeden dowód na to, że jako społeczeństwo jesteśmy w sumie dość zepsuci w tej chwili i nieodpowiedzialni, ale przede wszystkim, że nie chcemy widzieć tych zniszczeń, które dokonujemy i którym poddajemy naturę, ale przede wszystkim, że nie umiemy sobie wyobrazić, do czego to prowadzi. Dziękuję Ci bardzo <laughs> za tę rozmowę i za recenzję książki o śmieciach Stanisława Łubieńskiego. Ja na pewno dopisuję ją w tej chwili do swojej listy must read.
My też dziękujemy za udział w dzisiejszym podcaście. Na dziś to wszystko, ale już zapraszamy na następny odcinek. Bartosz Kamiński odpowie na pytania Pauliny Wilk o książkę Telegraph Avenue Michaela Chabona. Serdecznie zapraszamy.
Więcej o książkach opowiemy Wam osobiście, jeśli odwiedzicie Big Book Cafe, czyli księgarnię, kawiarnię i Centrum Wydarzeń Literackich.
Wejdźcie na big book cafe kropka p l lub odwiedźcie nasz profil na Facebooku.
Big Book Cafe.
Czytam, żyję.
Gadam.